Często rozmawialiśmy razem na jakichś forach, aż w końcu postanowiliśmy się spotkać na jakimś większym evencie.
No jakiś, no. Ale jak na zadanie, jakie dostawaliśmy, myślę, że poszło nam całkiem dobrze. No, ja osobiście chciałbym być w finale, no może uważam, że... Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku Klockowych Wywiadów. Dzisiaj wywiad z nami, czyli ze Stachem z czwartej edycji LEGO Masters z półfinalistami.
I z Wojtkiem, z Lego Master. Tak.
Zobaczymy, jakie Klaudiusz nam zada pytania. No i zapraszamy.
No tutaj wasz ulubiony twórca Klaudio i mam tu chłopaków Stacha oraz Wojtka. No to co, panowie, lecimy z pytaniami.
Lecimy, lecimy. Dajesz, dajesz.
Na początku pytania ogólne i mam dla was dwa przygotowane.
Daj.
W jaki sposób Stachu i Wojtku poznaliście się, od czego się zaczęło?
No, gdyby nie klocki, to raczej byśmy się nigdy nie spotkali, w sensie poznaliśmy się przez internet, ale za pomocą takich forów legowych.
Często rozmawialiśmy razem na jakichś forach, aż w końcu postanowiliśmy się spotkać na jakimś większym evencie i tak to się zaczęło.
No jakiś, no... Tak to się zaczęło, no.
Drugie pytanie, w jaki sposób poznaliśmy się w trójkę, w którym momencie?
No ale to chyba sam wiesz, kiedy się poznaliśmy.
Tak.
Ale to żeby widzowie wiedzieli, dlaczego wy tutaj jesteście?
Dobrze, to
Poznaliśmy się razem z Klaudiuszem na Klockonie.
na Klockonie. Na Klockonie podbił do nas, powiedział, że nas zna i w ogóle, a to,
Tak, chciał od nas zdjęcie.
Że jestem fanem.
Tak.
że jest fanem, a wtedy nawet jeszcze nie było ogłoszone, że jesteśmy w LEGO Masters, więc widzicie, on nas wcześniej jeszcze znał, więc szacuneczek.
Fame, fame. <laughs> Dobra, to teraz przechodzimy do pytań związanych z LEGO Masters.
No, dajesz, dajesz.
Jesteście gotowi, chłopaki?
Tak, jesteśmy gotowi. Dawaj, dawaj.
Czy pierwotnie wspólnie mieliście wziąć udział w castingach do programu LEGO Masters?
Nie.
<laughs> No nie. Początkowo miałem iść z jego bratem, którego może się kojarzyć z kanału Akbar Bricks, ale no coś nie pykło i ostatecznie poszedłem z nim.
No więc tak wyszło i myślę, że wyszło...
Przybliż się trochę.
Tak, i myślę, że wyszło całkiem dobrze.
Tak.
Jak się czujecie z tym, że byliście najmłodszą parą w programie LEGO Masters? Wiek wam nie przeszkadzał?
No nie, no co ty, wiek nam nie przeszkadzał. Myślę, że pomimo naszego wieku pokazaliśmy klasę. Może nie były to jakieś turbo ekstra konstrukcje, ale jak na zadanie, jakie dostawaliśmy, myślę, że poszło nam całkiem dobrze i nie ma czego chyba się wstydzić, nie?
No, jesteśmy w miarę zadowoleni.
Tak.
Ja jestem was dumny, chłopaki też. <laughs> Powiedzcie mi, jakie było najciekawsze waszym zdaniem zadanie z czwartej edycji LEGO Masters i przy którym bawiliście się najlepiej?
Najciekawszym, moim zdaniem oczywiście, nie wiem jak u Wojtka, zadaniem było to z autem, gdzie byliśmy połączeni w grupy z Grzesiem i Michałem.
No to było na pewno fajne zadanie i ciekawe do oglądania, no bo
No.
Też mi się podobało.
no tak, jednak pracowaliśmy w teamach i myślę, że to było ciekawsze i że to się lepiej oglądało, nie?
I też ta konstrukcja, mam wrażenie, że chyba była najbardziej spektakularna. No i ogólnie fajnie było, no. Nie ma co.
Jakie techniki budowania lub strategie były kluczowe w waszym sukcesie w programie LEGO Masters?
Strategię, no to na pewno, że najpierw rysowaliśmy sobie cały zarys tego, co chcemy zbudować. Potem to budowaliśmy, więc faktycznie najpierw zaczynaliśmy od szkicu, potem dopiero budowaliśmy, a jeżeli chodzi o techniki, to ja głównie używałem tam snota. W większości konstrukcji go użyłem, no bo jest to jednak taka niezbędna technika.
I co ciekawe, użyliśmy też w każdej konstrukcji flexów, bo to są fajne elementy.
To no, flexy w każdej też konstrukcji używaliśmy.
Więc na pewno to też był taki element, którego dużo używaliśmy.
Tak.
No i plus brak mechanizmów często i jurorzy się przyczepiali, co nie?
No,
No ale jednak my nie jesteśmy specami od tych mechanizmów.
tak. Ja z mechanizmami miałem pierwszy raz do czynienia dopiero właśnie w LEGO Masters, więc...
No ja też, ja nie mam osobiście żadnego mechanizmu z LEGO u siebie w domu.
No ja też, więc...
Nie macie niczego ruszającego się, nic?
Nie mamy, absolutnie.
To jest, chłopie, drogie i no jakoś niezbyt...
I to, słuchaj, to jest dla lamusów, którzy muszą się wspierać mechanizmami.
O, no,
Widzicie?
My sobie radzimy bez mechanizmów i nasze prace są lepsze bez mechanizmów, a mechanizmy używają ci, którzy chcą mieć no naprawdę bardzo efektowne prace.
tak, no. No, oczywiście. Tak.
Popieram zdecydowanie, bo faktycznie jest tak, że takie klasyczne budowle wypadają o niebo lepiej niż takie mechaniczne, ale to zależy, co budujecie w danym momencie, nie?
Tak.
Tak, dokładnie.
Dokładnie tak.
Jak bardzo trudne było pracować w drużynie i współpracować z innymi uczestnikami?
Ale o dziwo nie było to wcale jakoś trudne, trzeba było po prostu się skupić.
No i chyba podzielić zadaniami po prostu, żeby było prościej, nie?
Było... No tak. Było na pewno kilka takich momentów, gdzie już naprawdę wątpiło się w nasze umiejętności, że czy nam faktycznie się uda, ale ostatecznie nam się udawało i no, współpracowało nam się dobrze, a jeżeli chodzi o to, jak jeszcze z Grzesiem i Michałem pracowaliśmy, to podział zadań był równy i wtedy też nam się w sumie dobrze pracowało i
Tak jak tam powiedziałeś, czuliśmy się, jakbyśmy budowali ze starszymi kolegami po prostu.
no tak.
Dużo osób czuło, że to wy powinniście wygrać czwarty odcinek, jednakże odpadliście. Czujecie, że werdykt jurorów był właściwy?
No, w sensie, no, możemy sobie uważać, co chcemy, no ale jednak,
Jednak chyba najważniejsze jest to, co sądzą widzowie, no bo jednak ja mam wrażenie, że było całkiem dobrze, ale no jednak coś zaważyło o tym, że odpadliśmy i że nie przeszliśmy dalej.
no tak. Tak, no. No ja osobiście chciałbym być w finale, no może uważam, że werdykt nie był do końca uczciwy, ale no jurorzy tak zadecydowali, to nie ma co się z tym kłócić.
Coś przeważyło po prostu.
Ważne, że byliśmy faktycznie w tym programie, zaszliśmy całkiem daleko, więc no, trzeba się z tego cieszyć po prostu.
I to najważniejsze.
Dokładnie.
Czy uczestnictwo w programie otworzyło dla was nowe możliwości lub perspektywy w świecie klocków LEGO?
No, myślę, że dzięki programowi jesteśmy jednak nieco bardziej znani i może otwiera nam to większą drogę na jakieś, nie wiem, social media i tak dalej. W sensie ja działałem w social mediach wcześniej, ale teraz myślę, że jestem bardziej znany i mogę to też rozpromować i jak najbardziej będę z tego korzystał.
Myślę, że dzięki temu też będziemy częściej się pojawiać na różnych eventach LEGO i na pewno będziecie mogli nas tam spotkać.
Dokładnie.
Akurat kolejne pytanie jest troszeczkę podobne. Czy planujecie kontynuować swoją przygodę z klockami LEGO po udziale w programie i rozwijać siebie w działalności internetowej? No poniekąd już powiedzieliście, ale jak chcecie, jeszcze możecie coś dopowiedzieć.
No, oczywiście, że tak. Ja od razu po LEGO Masters budowałem swoje konstrukcje i nadal sobie buduję. No Wojtek nieco mniej, ale on wcześniej nawet też za bardzo nie budował.
Ale to jest nieistotne, to jest nieistotne.
Stachu sławniejszy, widzowie, jakby co.
No.
Tak jak przed programem, to i po programie będziemy prowadzić te social media, tak jak prowadziliśmy.
Tak, i budować konstrukcje. Ja mogę nawet pokazać, mam zdjęcia, co aktualnie buduję.
2 hours later.
Takie coś buduję. O. To jest Zygzak McQueen wersja live action. Jeszcze tutaj figurkę muszę dodać, nie? Takiego jakiegoś rajdowcy. No.
I na pewno będzie to świetna twoja budowla. <laughs> Mam nadzieję, że pokażesz widzom swoją konstrukcję.
Z pewnością.
No to chłopaki, to byłoby na tyle. Dzięki wam za dosyć krótki wywiad, za szybko odpowiadaliście, ale mi się zdaje, że widzowie już wiedzą.
Szybko i konkretnie, nie?
Ja mogę coś jeszcze powiedzieć, jak chcesz. No, ogólnie polecamy LEGO Masters. Jeżeli będzie następna edycja, no to z pewnością się tam zgłaszajcie. No, jeżeli oczywiście umiecie budować. <clears throat> Chociaż no, to też w sumie prawda, bo on jest tego dobrym przykładem.
Jak nie umiecie, też możecie.
No.
Bierzcie przykład z Wojtka właśnie, nie?
Tak, bierzcie przykład ze mnie, że mimo, że nie potraficie budować, to na pewno w programie otworzycie się na nowe możliwości i na pewno jak zobaczycie taką ilość klocków, to będzie wam się dobrze pracowało, tak jak pracowało się nam ze Stachem.
No właśnie, bierzcie z niego przykład. Dokładnie i też, no,
Z takimi umiejętnościami dotarliśmy aż do półfinału.
to też prawda, ale też pamiętajcie, że już niedługo kolejny odcinek LEGO Masters finałowy i o dziwo też tam będziemy, na 5 minut co prawda, ale też tam będziemy, więc jeżeli oglądaliście ten program tylko dla nas, no to Możecie go jeszcze oglądać.
Tak, jeszcze tam się pojawimy. Co prawda Stachu wygląda, jakby uciekł z Hogwartu, ale to jest nieistotne. Oglądajcie i zapraszam.
To dzięki wam, chłopaki.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję, dziękuję.
Czekaj, czekaj, mogę jeszcze coś powiedzieć? Subskrybujcie kanał Stachuk i...
I mój Rockstar Wojtek.
Tak, i jeszcze nasze TikToki i Instagramy.
Tak, ale Klaudiusza też.
Nie no, Klaudiusza nie musicie, nie? Najlepiej do nas wbijcie, nie? Zostawcie.
Widzicie, co robią?
Dobra, przejmujemy ten kanał, siema, siema, przejmujemy ten kanał.
O, przejmujemy ten kanał.
Dobra, dobra.
Siema, siema, to my, Klaudio TV.
Tak, więc subskrybujcie nas.
O, to <laughs> subskrybujcie.
Nie, ty już nie pracujesz. Wypadł za kamerę już. <laughs>